Witam bardzo serdecznie po raz drugi w odcinku jak samemu przygotować najprostszą zanętę na daną porę roku. Mamy już teraz wiosnę i w sumie to jeszcze nie jest całkiem wiosna, właściwie ta zima kalendarzowa, ale, ale, ale w naturze wiosna już bardzo się rozwinęła, lody już puściły w każdym bądź razie u mnie, no, w tym naszym rejonie. No i jak tu, tu, jak to usiedzieć na miejscu? Co zrobić, żeby po prostu wiosną połowić fajne ryby? A fajną rybą wiosną będzie, będzie płoć. Na niektórych jeziorach i rzekach oczywiście jazie. No tutaj u mnie tak to, to nie występuje, dlatego znaczy są jazie i są, i są, yy, i są klenie też, ale, ale no po prostu są takie odcinki rzeki, gdzie ja tego po prostu nie łowię, nastawiam się tylko i wyłącznie na jeziora. A jeżeli chodzi o jeziora, to tu jest przede wszystkim najważniejszym yy, czynnikiem to jest temperatura wody. Całe życie ryb jest wpisane w temperaturę wody. W skalę termometru, tak to można nazwać. Kiedyś, kiedyś pisałem o tym też artykuł jeszcze do Wędkarza Polskiego. Jest to, jest to podstawowa sprawa i, i jeżeli to będziemy wiedzieli, jak ryby żerują, czym się odżywiają, to jest wszystko wpisane w skalę termometru. Jeżeli będziemy mierzyli nawet codziennie, czasami jak jesteśmy na rybach, w każdym bądź razie za każdym razem jak jesteśmy na rybach, wziąć sobie termometr, taki normalny, akwariowy nawet, i sobie zmierzyć temperaturę wody. Mało tego, zmierzyć temperaturę wody i można pooglądać, co jest dookoła nas na brzegu, co się w tym czasie dzieje, czy jakieś trzciny już wychodzą, czy jakieś rośliny się rozwijają, czy na brzegu, na brzegu jeziora w wodzie i, i przed wodą już coś tam żyje, jakieś, jakieś, jakieś robostwo, jakieś larwy. Można popatrzeć na krzewy, co się dzieje z pąkami. To wszystko jest powiązane ze sobą. Taka jest natura. Jest to cudowna i wspaniała przygoda. Naprawdę można z tego bardzo wiele wyczytać i to się wiąże także z rybami. Możemy wtedy się fajnie się na tego nastawić na poszczególne gatunki ryb. Ale żeby, żeby, żeby po prostu złowić coś konkretnego, no bo nie ukrywajmy, każdy jedzie na, na ryby, żeby złowić fajną rybę, poczuć na kiju. A teraz jest taka pora roku, wczesna wiosna w sumie, bo jeszcze nie całkiem wiosna, gdzie bardzo intensywnie zacznie żerować płoć. Ona będzie żerowała do temperatury, szczególnie ta gruba płoć, taka, o, taka trzydziestka wzwyż, będzie żerowała bardzo intensywnie do, do, siedmiu ośmiu stopni temperatury wody. Już powyżej ośmiu ta duża płoć się rozchodzi, bo ona szybciej się trze, ale trze się całkowicie w innych miejscach niż te małe płotki, które się trą dużo później. Ona ucieka już, już wtedy. Na jeziorach bardzo fajnie można ją szybko znęcić w kilku miejscach, a szczególnie dwóch. Na stromych spadach brzegowych, przy samiutkich ścinach, gdzie, gdzie będzie no tak głębokość do yy, trzech czterech metrów, a później jak woda będzie miała z pięć sześć stopni na powierzchni, oczywiście mówię, bo zawsze się mierzy na powierzchni wody, wtedy przy końcu spadów na siedmiu ośmiu metrach. Tak, na tej głębokości wczesną wiosną, kiedy woda ma pięć siedem stopni na, na powierzchni. Ale to jeszcze nie jest teraz po prostu ta pora. To będzie gdzieś tak w, w kwietniu. W sumie to wszystko zależy oczywiście od, od tego, od pogody, od słońca, od, od, od tego nagrzania wody. Najlepsze są brzegi z północnej strony, czyli mam, mam północną stronę za plecami jeziora, a spad jeziora schodzi na południe wtedy. To jest najdłużej nasłoneczniona strona jeziora, strona y, spad, który jest nagrzany najbardziej. Później dopiero to jeszcze będzie następny odcinek, pogadamy o, o po prostu o wiosennych leszczach, gdzie ich szukać, bo to są znowu całkowicie inne miejsca. Teraz wczesną wiosną nastawmy się naprawdę, bo, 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 te, bo warto na bardzo grube płocie. Jest to fantastyczna zabawa. Ja uwielbiam ją łowić na bata, na stromym spadzie na bata. Sypię na dwa i pół do trzech metrów maksymalnie. Maksymalnie. One podchodzą wieczorami i wcześnie rano. Jak woda się nagrzeje na powierzchni do, do, tak maksymalnie do pięciu stopni, nawet do, no tak do godziny dziesiątej rano będą żerowały i to bardzo grube płocie. A płoć pół kilo poczuć na bacie, no to większość z Was wie, co to znaczy. Jest to niesamowita przygoda. Oczywiście zanętę też sobie dobieram i jakikolwiek dodatek do zanęty dobieram do pory roku, bo to jest, to jest po prostu podstawa. Ryba szuka teraz y, po prostu białka takiego zwierzęcego tłuszczu, który ona wypuściła przez zimę i teraz potrzebuje dużo tego. Ja lubię zanęcać już teraz o tej pory roku po prostu grubo, czyli na przykład łubin. Zaraz pokażę, jak, no, jak go przygotowuję. Łubin robi mi sort, ale zanim zacznę zanęcać łubinem, z dwa dni sypnę sobie po prostu te dwa, trzy dni nawet yy, Zanętą taką jak pęczak. Ja już mam tutaj, przygotowałem sobie, zagotowałem pęczak. On jest już zaprawiony całą Bożą wiosnę, a i nawet latem i potem jesienią jeszcze więcej. Używam najwięcej koncentratu słonecznikowego. Jest to rewelacyjna sprawa, re, rewelacyjna rzecz. Niesamowicie, kurde, fajne. Super, ma super po prostu zapach. Świetne jest. Leszcze i płocie po prostu za tym przepadają. Powiem taką, tak kurde, szybko taką małą yy, taką ciekawostkę. To, yy, w tym dziewiętnastym wieku Wołgą pływały barki z olejem słonecznikowym. To było po prostu w drewnianych beczkach, tego był ogrom. Nie był to wyczyszczony olej, tylko po prostu surowy. I za tymi barkami olej po prostu z tych beczek wyciekał do rzeki. Za tymi barkami to jest, to, to nie jest po prostu opowieść gdzieś tam po, z tego, z fantazji, jest to całkowicie autentyczna wy, wy, yy, o tego fakt. Za tymi barkami płynęły tak wielkie stada wielkich leszczy, za tym, za tym po prostu olejem, że rybacy opłacali specjalnie szyprów, żeby się na chwilę, na jakiś czas oczywiście zatrzymywali i wyłapywali po kilkanaście ton naraz ogromnych, ogromnych leszczy. Tak leszcze ciągną do słonecznika. Jest to niesamowite. Ma słonecznik coś takiego w sobie, że no jest, nie wiem jak to nawet kurde określić, to jest coś rewelacyjnego. Ma coś takiego w sobie, dlatego ja tego bardzo dużo używam. Wiosną dużo, bardzo dużo, od wczesnej wiosny aż do lata, latem dużo i potem znowu jesień i zima bardzo dużo. Ja tu sobie robię w taki sposób, ten, ten po prostu koncentrat słonecznikowy dodaję, że zaparzam sobie garnek pęczaku i jeszcze jak on jest gorący, już wyłączam czy gaz, czy po prostu zostawiam z tego z kuchni, jak tutaj w moim przypadku. Wsypuję sobie z dwie, trzy garście tego koncentratu do gorącego, do tego, do pęczaku, wymieszam i, i zostawiam. Jak on się zaparzy, jak kiedyś wspominałem, że pod wpływem po prostu temperatury każde zaparzone ziarno, czy, czy, czy cokolwiek ma bardzo intensywny, przyjemny zapach. Cholernie to ściąga ryby. I uwierzcie mi, w wielu przypadkach nic więcej mi nie trzeba. Nic więcej mi nie trzeba. To wygląda, ja tu muszę nożem, bo pęczak mi się tak fajnie zaparzył, że, że ja go muszę nożem od, odkrajać, bo jest taka bryła duża. Bo już jest zimny, ostygnięty. Nawet dobrze nie było wymieszane, można to zobaczyć. Proszę, tu jest, tu jest pęczak, a tu jest zaparzony słonecznik w nim. Nie było dobrze wymieszane, ale to nie ma znaczenia. Ważne, że on jest zaparzony też, ten słonecznik. I to już jest, no, no to jest taka zanęta, że nie ma ryby w jeziorze, która nie przypłynie do tego. Teraz wsypałem troszeczkę po prostu suchego i tak to wygląda. Nie będę wszystkiego wsypywał, bo to Na razie nie ma sensu, to i tak będzie wysypane zaraz do jeziora, tu umie z tego z pomostu. I ta zanęta już, już pachnie. Już pachnie. Już by to wystarczyło. Naprawdę by to wystarczyło. Ważne, żeby tego było, tego słonecznika dosyć dużo, żeby to było tłuste. A żeby to było tłuste i, i ryby przyciągnęły normalnie jeszcze szybciej, to sobie dodaję mojego smrodka. Tego, którego to wszyscy już znacie doskonale. Dobrze wymieszać oczywiście, bo to co zawsze najlepsze zostaje na dole. Dodaję smrodka i finał zabawy. Mam wszystko. Tu odstawię na bok, bo to mi trochę ci... I tylko dobrze wymieszać. To jest, przypominam, na wczesną wiosnę. Na wczesną wiosnę. Ci, co lubią pokombinować jeszcze bardziej, można do tego dodać jeszcze jakiś po prostu zapach. Chociaż ja rzadko kiedy to robię o tej porze, bo to już ma fajny zapach. Ale jeżeli już, to dodaję kolendry. Nie, to są, to są skorupiaki, przepraszam. Dodaję kolendry. Skorupiaki też mogą być. To jest wszystko zwierzęce, śmierdzące zapachy, które ryby teraz tylko potrzebują, idą do tego po prostu bez zastanowienia się. A kolendra, no to jest kolendra. No, leszcz, płoć, wszystko na to, no jak, jak szalony idzie o tej porze roku. No i, nie, i co tu jest? Nic prostszego nie ma w tym. I tak zanęcam przez trzy dni wczesną wiosną na stromym spadzie. Nie, staram się szukać takie spady w jeziorze, bo w każdym jeziorze gdzieś z której strony. Najlepsze są te północne spady, oczywiście, e, te nie spady, brzegi, bo spad idzie na południe. Oczywiście te będą najlepsze, a jeżeli y, po prostu w mniejszych jeziorach będzie mniej tego, ty, ty, y, mniej takich po prostu obszarów, odcinków, gdzie będą takie spady, no to wtedy gdzieś on jest na pewno, te płocie będą tam żerowały. Dlaczego w tym miejscu? Dlatego, że, że na stromych spadach jest najwięcej ślimaków, racicznicy, yy, no pod tymi, pod... Na dnie leżą i głazy, i kamienie, i kołki, a pod tym jest, a pod nimi są i tego, i pijawki, i yy, no różnego rodzaju larwy tych owadów. Co tam będzie jeszcze? No, no trudno mi tak powiedzieć teraz od razu, bo nie znam tak, tak po prostu nazw. Ale będzie wszystko to, co śmierdzi takim na przykład takimi rzeczami. Co śmierdzi nawet kurde skorupiakami. Nic nie będzie tam po prostu pachniało. Z tych, z tych wszystkich to wszystko wiosną y, wyłazi na zewnątrz. Spod tych gałęzi, kołków, głazów, kamieni. I co? Będzie lekki wiaterek, spada na dół po tej skarpie.
Już tam są pierwsze ryby. Małe płotki są też tam, ale rzadziej. Rzadziej. One wolą po prostu wypłycenia, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest po prostu woda bardziej nagrzana. Duże płocie są cholernie ostrożne i trzymają się silnych miejsc. Tak sobie sypnę dwa trzy dni i wtedy już ja to wysypię do wiaderka, żeby tu nie przeszkadzało w misce. Oczywiście to jest za malutka porcja na pierwsze zanęcanie o tej porze roku, marzec, kwiecień. To jest za malutka. Tego pęczaku daje takie wiadro, czyli taki kulegarnek, plus tam sobie ten, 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 ten słonecznik i jest full. Całe takie wiadro. Potem jak to już wszystko, jak już na trzeci dzień, to już tu, tu, tu mam tylko trochę, bo tu jest za, za, zagotowany cały, cały gar łubinu, to już jest, to już jest tego, ugotowany łubin. Teraz ja umyję trochę ręce, żebym nie wyglądał jak brudny wędkarz, chociaż ja to lubię. Czysty wędkarz to, to nie wędkarz. Musi śmierdzieć rybami i zapachami. Łubinu można już teraz od, od wczesnej wiosny nie żałować. Ja sypię na raz co najmniej takie wiadro, naprawdę. Łubin może leżeć dwa trzy miesiące w wodzie, chociaż i tego szybko ryby zbierają, nawet te mniejsze. Ale można go nie żałować. Robi sort, nie dlatego, że, bo nie są wcale aż takie duże ziarna, nawet, bo nawet płotki takie po piętnaście dwadzieścia centymetrów bez problemu go po prostu łykają i zgryzą, ale mniejsze już tego nie ruszą. Dlaczego? Dlatego, że on jest, nawet po ugotowaniu jest twardy dosyć. I go nie zgryzą zębami, co mają po prostu w gardle. Ale jest to nie zastąp-, no, jak dla mnie najlepsza po prostu przynęta, zanęta i nie ma nic lepszego. Łubin można sypać sam, sam do wody, bez żadnego zapachu. Ja nie lubię kombinować. No, no trudno, wiem, że, że są różne po prostu teorie, można, że nie trzeba w ogóle dodawać. Pewnie, że nie trzeba. Pewnie, tylko że odpowiedni zapach i smak na daną porę roku przyspieszy nam to wszystko. Nie wszyscy mają po prostu tak jak ja mam, mam czas, że mogę być codziennie na rybach. Nie wszyscy mają taki czas, a każdy by chciał rybę pociągnąć. No to trzeba coś dać, żeby ryby pobudzić. No to daje to, co najbardziej lubią. I, i lubią i po prostu potrzebują, kurde, o tej, tej porze roku. Do łubinu dodaję soi. Poleję, tego nie ma co żałować. To jest, to, to są sprawy groszowe, to jest czyste białko po prostu roślinne, śmierdzące, bo jest nie, nieczyszczony olej sojowy. Do jedzenia się raczej nie nadaje. Na pewno nikt się tym nie otruje, ale, ale po prostu będzie nieprzyjemne.
Już śmierdzi, normalnie śmierdzi. Wszystko. I, i, i na takie wiadro wystarczą takie, takie dwie nakrętki, które sobie walnę i jak bym wlał całą butelkę, też nie zaszkodzi na pewno, ale to, to wszystko w granicach rozsądku. Jak już woda podskoczy do, do temperatury dziesięciu stopni około, to no najlepiej byśmy to przełożyli na następny odcinek, ale jak nie zdążymy, jeżeli woda już podskoczy, to wtedy albo, albo sama róża, albo daję ten, tą po prostu mieszankę na wiosnę, lato. I z tym się już nie rozstaje aż do późnej jesieni. Jest to coś w tym ryby widzą i w tej róży, i w, i w tej róży, bo dla nas to pachnie, dla ryb to nie pachnie. Dla ryb to widocznie przypomina im jakieś, jakieś mdłe, naturalne zapachy, które się rozwijają w wodzie. Już, już w wodzie dziesięciu stopni, od, od ośmiu do dziesięciu stopni zaczynają się, roz, się rozwijać w wodzie różnego rodzaju rośliny. Już wychodzą z dna, wychodzą nawet niektóre na zewnątrz, wychodzą trzciny, jest, jest rogatnica, jest moczarka i wiele innych. Rdestnice już wychodzą. To są ogromne ilości zapachów rozpuszczonych w wodzie. Skład chemiczny wody, wody całkowicie się zmienia. Ja też chcę się do tego dopasować. I oglądam brzegi, zachowanie się ryb, co się na brzegach dzieje. Lubię czasami takie świeże po prostu roślinki wyrwać i powąchać, czym to pachnie. I widocznie trafiłem kiedyś, kiedyś dawno temu z tym zapachem róży, że no robi po prostu taką, robi takie zamieszanie wśród ryb. I to bardzo dużych ryb. Bo te sygnały, co mam od wędkarzy, bo nie tylko ja łowię duże ryby dzięki tym, tym, tym dwóm specyfikom, a najbardziej tym, bo to jest po prostu, zrobiłem taką mieszankę po prostu bardziej, bardziej tłustą, żeby, żeby jeszcze bardziej rybę zachęcić do zjedzenia tego, nie tylko do powąchania. Ryba, ryba czuje smak i zapach całym swoim ciałem, każdą jedną łuską. To odbiera całym ciałem i idzie tam, gdzie tego będzie najwięcej. Tego, co ona po prostu potrzebuje, to zna, się nie boi. Do tego nie trzeba przyzwyczajać ryby przez, przez cztery, pięć dni, czy tam, czy tam ileś. W ciągu jednego dnia ryby do tego przychodzą. Jaki to ma zapach? Ten zapach pod wodą nie wiem, bo my tego nie sprawdzimy nigdy jako ludzie. Ale ryby to inaczej to wszystko odbierają. I wtedy ja już dodaję do tego to. To sobie dolewam do mojej zanęty, którą jest oczywiście łubin. Rewelacyjna sprawa.
I już wtedy od dziesięciu stopni temperatury dodaję kukurydzę. To jest twarda kukurydza, była, była zamoczona, dzisiaj jest podgotowana. Ja robię w taki sposób, żeby nie była za bardzo popękana. Tak jak na przykład, nie wiem, czy będzie widać, operator mi tu troszeczkę przybliży, jak, jak takie o, o takie ziarno. Już jest trochę popękane. A, a to nic nie przeszkadza. To ma jeszcze większy po prostu zapach i bardziej ściąga ryby. Tu wezmę z dna, to będzie, o, takie są po prostu ziarenka bardziej popękane. Aromat ma jak jasny gwint. Pięknie pachnie sama w sobie już. I, i, ale jest bardzo miękka. Ja lubię robić taką kukurydzę. O, tu wybiorę te ziarenka z wierzchu, które mam. Która jest cała. Która jest cała. Wytrę trochę rękę, ale jest bardzo miękka. Mogę ją, proszę, się rozpływa w palcach. Mogę ją zakładać na haczyk już. A, jeż, a jeż, ona już, już sama pachnie piękną słodyczą. A jak do tego dodam różę albo, albo tą mieszankę, no te ryby dostają, no już nie powiem tak brzydko, ale hopla dostają. A ja przy okazji robię sort. Już, już od dziesięciu stopni się kręcą liny na tych spadach. A jak wybiorę spad po prostu mniejszy z południowej strony, gdzie wiem, gdzie, gdzie później wychodzą liście grążela, grzybienia białego czy grążela żółtego, tam będą wychodziły jeszcze ten, yy, moczarka i yy, osoka aleosowata. To takie są po prostu takie, yy, takie listki po prostu podłużne rosną, rosną w kępach. Liny to po prostu uwielbiają takie miejsca. Tam będzie też, to będzie rosło na, na mniej stromych spadach, ale też na południowych. Tam będą też już grube płocie. Też się jeszcze będą kręciły przy, przy tych, przy dziesięciu stopniach wody. Ale już tam będzie się kręcił i leszcz, i lin. Jeżeli ja zastosuję takie zanęty, no to, no to, no to, no to nie mam wyjścia. Jeszcze, jeszcze to założę na haczyk, czy to, no to jest rewelacyjna sprawa. Mam wyeliminowane takie rybki. Jest, to jest niesamowite i to sobie dodaję też nawet razem z łubinem. Wiosną mogę, mogę kukurydzy sypać. No, to też od temperatury wody zależy. Od dziesięciu stopni wystarczy tam z kilogram tego na, na pięć kilo łubinu powiedzmy. Czyli nie za dużo kukurydzy jeszcze. Kukurydza jest bardzo syta. Łubin aż taki nie jest bardzo. Ale kukurydza jest, jest, jest po prostu bardzo syta. Kukurydzy więcej używam już od czternastu do piętnastu stopni wody, kiedy bardzo intensywnie żerują po prostu leszcze i liny. Ale to w następnym odcinku powiemy jak co jak. Żeby kukurydzę sobie przygotować, to powiem tak po prostu wstępnie, można na, na dwa sposoby zrobić. Można sobie namoczyć w zimnej wodzie na noc, czy po prostu rano zalać, a po południu trzy cztery godziny nawet już wystarczą. Zalewam wodą tylko z centymetr nad powierzchnię.
tego całego, po prostu tych ziaren. I leciutko na małym ogniu się, się, się gotuje, aż, aż ta woda z wierzchu po prostu znika. Wtedy, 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 wtedy odstawiam pod przykryciem i zostawiam. Reszta nas, nasionka samo. Na dole będą, proszę, nie ma wody nic, a jakie piękne ziarenka są. Nie ma nic wody, woda wszystko po prostu wchłonęła. Wszystko. Można, można kukurydzę też i jest bardzo mięciutka, aromatyczna. Można kukurydzę nie moczyć. To jeżeli bym miał kukurydzy, powiedzmy surowej, twardej, tyle w garnku, co mam, te, co mam w tej chwili, nawet jeszcze mniej, tu odłożę, ona jeszcze jest, jeszcze ciepło się paruje, to wtedy zalewam równo, równo z garnkiem wody. Także tu jest z pięć sześć po prostu centymetrów wody. I, i to gotuję na wolnym ogniu. Niech, niech się gotuje. No to, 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 to trochę będzie trwało, na pewno dwie godziny albo i lepiej. Aż ta woda po prostu gotująca w te wsiąknie w te ziarna. Jak już prawie, prawie nie będzie wody na powierzchni, też przykrywam i zostawiam z, z tego z ognia. Ziarna będą właśnie wtedy takie, nie będą popękane żadne, będą w całości i na pół twarde będą. To na, o, strzeliło fajnie. To, na, to naprawdę robi bardzo duży sort wśród po prostu roczników ryb. Szczególnie płoci, leszczy i linów. Liny to uwielbiają coś takiego. To jest rewelacyjne, ale to sobie zostawmy na później jeszcze. To jest moja wiosenna zanęta. Pęczak z dodatkiem słonecznika, koncentratu słonecznikowego i jakiegoś po prostu zapachu, który już się sprawdził w danym jeziorze. U mnie, mówię, sprawdza się w stu procentach kolendra, skorupiaki, takie rzeczy, smrodek. Nie znaczy, że trzeba wszystko razem sypać, do, wlewać. Nie trzeba, absolutnie nie. Wystarczy jedna rzecz. Można sobie wypróbować. Były takie, yy, były takie lata, że po, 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 po tej długiej, ciężkiej, yy, ciężkiej, mroźnej zimie, jak przyszła wiosna, zacząłem zanęcać i płocie, i potem na, już, już jak woda podskoczyła do, do, do około dziesięciu stopni, już, już lekko sypałem tam, gdzie leszcze będą się kręcić, to rewelacyjnie mi, mi się po prostu spisywał i, i, i piernik, i korzenny. Od, od kilku lat zimy są bardzo łagodne. W tym roku nie miałem wcale, ale to w tym roku jeszcze po prostu nie sprawdzałem dokładnie. Ale w zeszłym roku, dwa lata temu, trzy lata temu były po prostu krótkie te zimy. Nie wiem dlaczego ani, ani piernik się nie spra-, coś jest w tej wodzie, jakiś skład chemiczny się zmienia. I, i po prostu jak nie ma takiej zimy, takiej, takiej, takiej długiej, po prostu i mroźnej.
Nie sprawdził się ani piernik, ani po prostu inny zapach. Sprawdził się za to, jak zwykle się, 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 się sprawdziła kolendra niesamowicie i coś po prostu śmierdzącego innego. Smrodek na przykład, a później już, już tak od, od ośmiu do dziesięciu stopni te takie mieszanki. Latem to oczywiście będzie poziomka też i róża, ale to tam, to nie w tym odcinku. To są takie naj, najlepsze po prostu śmierdziuchy na tę porę roku. Najprostsza zanęta jaka może być. Kasza jęczmienna, najlepszy pęczak, żeby, żeby już troszeczkę zrobić taki sort wśród tych ryb. Zamieszanie na początku, a potem łubin. Łubin, łubin, jeszcze raz łubin. To jest, łubin jest najlepszą zanętą i przynętą na wiosenne ryby. Nie tylko cały rok oczywiście można łubin sypać, ale jeżeli ktoś ma mało czasu, żeby, żeby zanęcać dzień w dzień, a w sobotę czy w niedzielę jechać na ryby, to naprawdę wystarczy dwa razy w tygodniu, jeżeli się znajdzie chwilę czasu, pojechać, wpakować całe wiadro, nawet dwa wiadra, samego łubinu, z czymś po prostu śmierdzącym. Za trzy dni przyjechać znowu, powiedzmy w poniedziałek i, i potem w czwartek. I w sobotę przyjeżdżamy na ryby. I mogą być takie płocie, że kurde bat będzie się giął do, do samej wody. Tak działa łubin. Łubin jest niesamowity. Pamiętajcie, łubin słodki, żółty. Szukajcie starych, starych po prostu odmian. Nie znam nazw, bo raz kiedyś były tylko dwa gatunki, w tej chwili jest bardzo ich dużo. Musiałbym po prostu się cofnąć jakieś trzydzieści parę lat do tego, do tyłu, żeby, żeby się dowiedzieć, jakie były gatunki. Były tylko, były tylko dwa gatunki, był taki podobny do tego, tylko dużo większy po namoczeniu był, jak ten, i drugi bardziej okrągły w te wciapki. Są te łubiny też teraz, ale nie wiem dlaczego te ziarna są bardzo, bardzo małe. Były te ziarna podłużne, tak jak ten, były co najmniej dwa, trzy razy większe niż te. No w tej chwili on jest po prostu po namoczeniu i potem jest, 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 jest po prostu małe są te ziarenka. Najlepiej moczyć łubin w jakimś po prostu naczyniu takim, takim większym, żeby nie było dużo warstw. Najlepsza jest jedna warstwa. Pięknie napęcznieje, duże ziarna się zrobią wtedy. Ale można i tak, no, no, jak ktoś nie ma czegoś takiego. Ja raz kiedyś robiłem nawet w wannie, w tej łazience do kąpania. Nawet to wykorzystywałem. No i, i, i miałem piękne, duże ziarna i dwa wiadra naraz, bo tak sypałem. Dwa wiadra sypałem, sypałem naraz codziennie przez tydzień. I jak woda podskoczyła do, tak do siedmiu, ośmiu stopni, to płocie takie, no, nawet do kilograma były i brały tylko oczywiście, mówiłem, na łubin. Tylko i wyłącznie na łubin. Zestaw robiłem tak, że spławik mi silniutką antenką wystawał bardzo dużo nad, nad wodę, co najmniej dziesięć centymetrów. No bo musiałem, na łubin po prostu nie ma takich brań pyknięcich, tylko zdecydowanie idzie już na dół. I o tej porze roku, jak łubinem już mam zanęcone po prostu łowisko, gdzie są piękne, grube płocie, łowię na haczyk numer cztery ze spławikiem od pięciu do sześciu gram. Jeżeli łowię na kołowrotek, a najczęściej łowię na bata, bo to po prostu o tej porze roku jest rewelacyjna zabawa. Spławik dłuższy, z tą dłuższą po prostu antenką, na przykład taki jak tu mam, to wtedy wystawiam całą antenę na zewnątrz, tyle wystaje ponad wodę, bo jak, bo jak dołożę takie ziarnko łubinku, to i tak się on tyle jeszcze schowa. Także mogę nawet go wyważyć tak bez, bez przynęty. Łubinek ma swoją, ma swoją wagę też to wszystko. I przynuży troszeczkę. Ale ja, ja muszę mieć ten czas, jak ryba bierze na, na reakcję. I to jest fantastyczna przygoda. Zwykłe, proste zanęty. Pęczak, łubin i jakiś po prostu śmierdzący zapach na wczesną wiosnę jedziemy na ryby. W razie pytań proszę, proszę pisać, dzwońcie, będziemy gadać i, i, i po prostu dalej omawiać. Pamiętajmy o jednym, temperatura wody jest najważniejsza. Obserwowanie, co się dzieje dookoła nas na brzegach. To wszystko jest powiązane o tej porze roku. Każda jedna ryba jest powiązana z tym, co się dzieje też na brzegu. Fajna to jest przygoda, jeżeli to sobie można ponotować. Nie będę tego tematu rozwijał, bo to można było gadać i gadać po prostu bez końca. Wiele, wiele, kilkanaście lat pisałem o tym do Wędkarza Polskiego. Są te artykuły w archiwach Wędkarzu Polskim, można poprosić, jeżeli ktoś po prostu tego nie ma. To chyba wszystko na tym. A poczekamy do wiosny i, i będziemy robić zanęty leszczowe. Na, na grube leszcze wiosenne. Będzie się działo. Na razie.